Witajcie! Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak zrobić taki kwadrat. Ten kwadrat w środku jest okrągły. Można zrobić go z różnych kolorów, a tutaj przejdziemy już w kwadracik. Te kwa-, ten kwadrat można wykorzystać na przykład do zrobienia torebki, sweterka, poduszki. Zastosowań jest naprawdę bardzo wiele. W takim razie zaczynajmy. Zaczniemy od tutaj naszego środka. Bierzemy sobie naszą włóczkę, robimy pętelkę i robimy cztery oczka łańcuszka jako nasz środek. Mamy cztery. Robimy w pierwszym oczku oczko ścisłe i zamykamy nasze okrążenie. Następnie robimy trzy oczka łańcuszka i to zastępuje nam pierwszy słupek. W sumie w tym naszym kółku musimy mieć dwanaście słupków, czyli dorabiamy jeszcze jedenaście słupków. Zróbcie w sumie z tym pierwszym jeszcze jedenaście słupków, aby było dwanaście i widzimy się tutaj na początku. W następnym naszym okrążeniu, ale najpierw skończymy nasze pierwsze. Wbijamy się w trzecie oczko naszego pierwszego słupka i robimy oczko ścisłe. Mi coś nie chce tutaj ładnie pójść, ale już mam.
Włóczka mi się uparła. Mam. Dobra. W chwili obecnej musimy zrobić nad każdym tutaj naszym słupkiem dwa słupki, czyli pierwszy robimy z trzech oczek łańcuszka i jeszcze raz w tym samym robimy drugi. Robimy narzut i tu w następnym oczku robimy dwa słupki. Na końcu tego okrążenia mamy mieć dwadzieścia cztery słupki. W każdym, w każdym tym naszym tutaj oczku robimy dwa słupki. Zróbcie to i widzimy się tutaj na początku. Mam już dwadzieścia cztery słupki. Robię znowu oczko ścisłe w trzecim oczku naszego pierwszego słupka. I teraz robimy, zaczynamy robić nasz kwadrat. Zaczynamy od trzech oczek łańcuszka i w tym samym oczku, czyli tu, robimy słupek, dwa oczka łańcuszka i jeszcze dwa słupki. Raz i dwa. To jest nasz początek. Teraz nad każdym tutaj słupkiem robimy pięć słupków. Czyli tutaj w każdej tej naszej przestrzeni robimy pięć kolejnych słupków. Dwa, trzy, cztery i pięć. W szóstym słupku, tutaj w tej naszej przestrzeni, zrobimy sekwencję. Dwa słupki, dwa oczka łańcuszka, dwa słupki.
Coś mi się tutaj zaplątało. Mam jeden słupek i drugi słupek, dwa oczka łańcuszka i jeszcze w tej samej przestrzeni robimy dwa słupki. Raz i dwa. Następnie w kolejnych pięciu tutaj naszych oczkach robimy po jednym słupku. Dwa, trzy, strasznie mi skrzeczy ta włóczka, cztery i pięć. Zobaczcie, zaczyna się nam formować kwadrat. W szóstym oczku powtarzamy sekwencję dwa słupki, dwa oczka łańcuszka, dwa słupki. I znowu pięć słupków, dwa, trzy, cztery i pięć. I w szóstym naszym słupku znowu sekwencja dwa słupki, dwa oczka łańcuszka, dwa słupki. I teraz powinno nam zostać pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zgadza się. I robimy pięć słupków.
cztery i pięć. Okrążenie zamykamy w trzecim naszym oczku łańcuszka oczkiem ścisłym, po czym przechodzimy dwoma oczkami ścisłymi do tutaj tej naszej przestrzeni z dwóch oczek łańcuszka, gdyż zawsze od tego rogu będziemy zaczynać kolejne nasze okrążenie. Od czego zaczynamy? Zaczynamy znowu od trzech oczek łańcuszka i jeszcze jednego słupka, dwóch oczek łańcuszka i dwóch słupków, czyli raz, dwa, trzy, plus jeszcze słupek, dwa oczka łańcuszka i jeszcze dwa słupki. Co dalej? Dalej nad każdym słupkiem robimy słupek, aż dojdziemy tu do naszego rogu. Tutaj będzie większa ilość słupków, ponieważ będzie ich dziewięć. Dochodzą nam cztery słupki do tych pięciu, które robiliśmy wcześniej i w sumie będzie ich dziewięć. A razem z tymi dwoma, które zrobiliśmy wcześniej, będzie ich trzynaście. W całym tym rzędzie będzie na końcu trzynaście. Zaraz Wam to pokażę. Mamy zrobione dwa te pierwsze, dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć. I teraz dwa słupki, dwa oczka łańcuszka i znowu dwa słupki.
I teraz zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście słupków powinno być w każdym boku. Zróbcie jeszcze te trzy boki i widzimy się tu na początku. Jestem już przy końcu. Tak jak w poprzednich rzędach robimy oczko ścisłe. Przechodzimy sobie tutaj naszą, naszym oczkiem ścisłym na naszą tutaj tą przestrzeń. I jeśli ktoś chce zakończyć w tym miejscu, to wystarczy przeciąć włóczkę, zakończyć i kwadracik wygląda w ten sposób. Ale we wzorze jest jeszcze pokazane, aby cały kwadrat obrobić półsłupkami. Dwa półsłupki w każdej tej naszej przestrzeni z dwóch oczek łańcuszka. Zaczynamy w takim razie. Robimy dwa półsłupki tutaj na naszej przestrzeni i w każde oczko wbijamy się i robimy półsłupek. Zróbcie tak całe okrążenie, pamiętając, że tu na brzegach robimy dwa półsłupki w tej naszej przestrzeni. Doszłam już tutaj do końca. W tym naszym pierwszym półsłupku zrobimy oczko ścisłe i mamy naszą pracę skończoną. Odcinamy włóczkę i mamy nasz kwadracik. Trzeba go troszeczkę ponaciągać, żeby on bardziej kwadrat przypominał, ale jest kwadrat z tym naszym kółkiem w środku. Każde okrążenie, tak jak mówiłam, można zrobić innym kolorem i wtedy ten kwadracik nasz będzie o wiele ładniej wyglądał. Mam nadzieję, że filmik się Wam podobał. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i zapraszam na nasze kolejne spotkanie.